Tym żyje Śląsk. Żyje Śląsk.
Pokazy ognia i tańców egzotycznych, spotkanie kabaretowe z Joanną Bartel, kramy z ozdobami i maszketami świątecznymi. To tylko część atrakcji, jakie będą na chorzowskim jarmarku bożonarodzeniowym, mówi wiceprezydent Chorzowa Marcin Michalik.
Będzie także rzeźbienie w, w lodzie. Będzie także, jak co roku u nas Remigiusz Rączka gościł, który pokazuje, jakie potrawy należy przygotować na Wigilię, na święta na Śląsku, a jak się gotuje w innych częściach naszego kraju.
Jarmark na deptaku przy ulicy Jagiellońskiej rozpocznie się jutro i potrwa do niedzieli. Tymczasem już dziś specjalne Mikołajki ruszają w dziupli pod chmurką. W świetlicy prowadzonej przez Stowarzyszenie Chorzowska Lauba pojawi się rapujący Mikołaj, a wcieli się w niego raper Wirus, mówi Seweryn Woźniak ze Stowarzyszenia Chorzowska Lauba.
Chcieliśmy zrobić coś ciekawego i niestandardowego, coś, co będzie odbiegać od tego, co prezentują inne stowarzyszenia czy tego typu instytucje. Ja od wielu lat robię wywiady z raperami i bardzo łatwo jakby było mi nawiązać kontakt z tym człowiekiem i bardzo łatwo było mi namówić go na to, żeby przebrał się za tego Mikołaja i wykonał koncert i rozdał dla dzieciaków prezenty właśnie w takim przebraniu.
Rapujący Mikołaj startuje w dziupli pod chmurką już za pół godziny. A w niedzielę odbędzie się turniej mikołajkowy Karate Kyokushin. Zawodnicy walczyć będą o puchar prezydenta miasta Sosnowca, mówi Shihan Eugeniusz Dadzibuk, piąty dan.
Ten turniej mikołajkowy jest przeznaczony tylko dla członków naszego klubu. Także zawsze bierze sto dziesięć, sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu osób. Podziały kategorie wiekowe i powiedzmy są wagowe też. Jak na przykład dzieci do dziewiątego roku życia walczą do dwudziestu ośmiu kilogramów plus dwadzieścia osiem i według tej weryfikacji, jakie będą kategorie wagowe, wtedy robimy podział powiedzmy lżejszych i cięższych.
Turniej mikołajkowy Karate Kyokushin odbędzie się w hali sportowej przy Braci Mieroszewskich.
Sponsorem informacji drogowych jest Mera, salon ekskluzywnych łazienek w Tychach.
Komfortowej drogi życzą sklepy Komfort, sponsor programu i właściciel sklepu internetowego w w w kropka komfort kropka p l.